W tym filmie moi przyjaciele, czyli Mateusz i Plumi, będą próbowali powstrzymać mnie od przejścia Minecrafta. Czy uda im się mnie powstrzymać, czy przeżyję i wygram? Jeśli spodoba Ci się ten film, to nie zapomnij o subskrypcji tego kanału wraz z włączonym dzwonkiem, ponieważ aż 370 tysięcy osób, które obejrzało moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału. Możesz również zostawić łapkę w górę, ponieważ naprawdę bardzo mi to pomaga. A teraz przejdźmy do filmu.
Zdezorientujemy totalnie przeciwnika. Jak on próbuje coś zrozumieć, to my działamy w drugą stronę, że on totalnie... Chłop ma już tego, chłop ma już wioskę, dobra.
Co jest?
Zbieraj drewno, zbieraj kamień.
Stary, jak to drewno nie? Dobra, idę po drewno.
Kurde, mam żelazo.
Co?
Dobra, o kurde. O nie, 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 co?
Co?
Dawaj szybko lecimy na niego. O kurde, chłop ma żelaznego seta, jo!
Ej, wy naprawdę przebiegliście dalej, wy tę wioskę lutujecie, czy coś? Dobra, ja tu sobie zostanę.
No.
A ja jestem ciekawy, jakie wy macie itemki i gdzie wy... O kurde.
Bardzo dobre! O kurde, no co jest grane?
<laughs> No chodź, proszę cię. Chodź tu, skończmy to szybko.
Wywalaj Plumi, wal go na dziurę! Nie!
Gonię, gonię, ale daleko jestem, daleko jestem, daleko jestem.
Chodź tu, proszę cię!
Nie, dobra, odciągam go od wioski, o to chodzi. Taka jest taktyka, dobra, gościu, co ty...
O stary, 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 stary.
<laughs> Nara, dobra, mam itemki, no.
No nie, no nie. Ej, na dwa hity? Na dwa hity?
I miecz mi przyniosłeś, dzięki. Dobra, ja zabieram łóżka, bo wiem, że Mateusz lubi, nie?
Siema, byku!
Siema, siema!
Dawaj. <laughs> Dobra! O nie! Nie! <laughs> Dobra, no nie!
Nara! Ej, koty tu są, ale super.
Rane.
Dobra, chodź tu, kupo, dawaj, bijemy się!
Co ty tu robisz? Czemu ty jesteś po tej stronie?
I co teraz? Nara, dobra! O no co jest grane?
Nara. Stary, ja mam ważniejsze rzeczy do roboty niż się użeranie z tobą.
Dobra.
O cholera, o cholera, o
Nie, nie!
Nie, kurde!
cholera.
Bardzo mi się to podoba, jak ty za mną biegniesz, wiesz? No kurde, no jak ty tu się...
Nara! Ej, dobra, ja idę do Netheru, nara. Ej, co jest? Baby topielec. Pierwszy raz widzę coś takiego w grze.
No siema.
Plumi!
Uuu, la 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 la.
Teraz biegniemy, biegiem, biegiem, biegiem.
Odwal się!
Ty! On jest w tej twierdzy.
Co jest?
Jakie twierdzy, wytyfy?
Co ty gadasz?
Nie, nie ma w twierdzy żadnej, wytyfy.
Nie macie w tej twierdzy?
Nie. Ja jestem w Strongholdzie.
Aha.
Aha.
Ten Mateusz, bo trochę kłopoty. <laughs> Wszyscy cię go... <laughs> Ucieka.
<laughs> Kto go goni?
O kurde! <laughs>
O stary, co jest? Nie, nie!
Ty, my zaraz sami zginiemy. Co jest? Skąd się wziął topielec na lądzie? To się wytnie, to się wytnie.
Ej, bo stary mnie goni. Cholera.
Ty, on tu jest!
Co? Jak to wygląda?
Za nami, za nami, za nami!
Co jest?
Uważaj, uważaj, creeper!
O nie! Jest tu! Jest tu!
Mówiłem przecież, że jest tu!
No wiedziałem, że jest tu, nie wiedziałem, że już podszedł, nie? Fuck, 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 fuck.
Dobra.
Chodź tu!
Fuck.
Nie ma.
Jest!
O nie!
Leży jeden!
Kurde, nie chce mi się tak
Chodź!
Tarapaty, o
Chodź tu!
nie chce mi się iść.
cholera.
Chodź tu!
Czemu musiałeś być tak daleko?
Chodź tu, Plumi!
Wywalaj, wywalaj, wywalaj.
No hitnąłby ci ten pająk! Dobra, wal się.
Dobra, dobra, dobra.
Kusza! Co jest? Kusza mi dropnęła z chłopa. Co ja zrobiłem?
O, co jest?
<laughs>
Zostawcie mnie.
Uważaj.
Nie, ty, ja mu zarąbałem te. O! Zarąbałem mu żelazo!
Stary, gonię go, gonię go, gonię go. O nie! Co chłop, co chłop?
Uciekam! Mam jedno, chyba jedno serduszko.
Nara! Ta złota zbroja, którą mam, nie? Nie mogę jej zdjąć, chyba że zginę. Muszę zginąć, żeby ją zdjąć. A nie mogę zginąć i będę miał ją do końca gry. Ty, ej Mateusz, ty serio wydropiłeś też <laughs> żelazo.
No co?
O stary, o stary, stary, nie, nie, on ma mnie na hita, na hita, dobra, teraz ma mnie na hita, o cholera. Dobra, chyba odpuścił, nie odpuścił, strzela, <laughs> nie trafił, nie trafił.
Co?
Okej.
Chodź tu! No nie mogę.
Dobra, ogólnie Felipe, jesteś teraz moim najmniejszym problemem, bo ogólnie jestem one shot. <laughs>
<laughs>
A we mnie te pillagery strzelają.
Pa, widzisz mnie?
Dobra, powiedz mi lepiej, gdzie ja byłem w kopalni. Ja tu wszedłem. O, o, jest, siema.
Siema, mordo! Dawaj, goń mnie.
Bij, bij mnie, to mi zbroję będziesz niszczył, dzięki. <laughs>
No ty kupo! <laughs> Uciekłem, dobra.
Dobra. No czemu ty za mną skaczesz? Idź, odejdź, ziomek.
Nie rób tego, nie! Nie!
Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się.
<laughs>
Dawaj, no ty kupo, ja! Widzisz mnie? Siema, byku.
Gdzie masz łóżko? Powiedz, proszę cię, powiedz, gdzie masz łóżko. No nie dropnął, to twoja wina, nie dropnął!
No nie!
Wytyfy, stary, mam sruko! Co jest? Czegoś takiego to nawet Dream nie miał, stary, że losowo biegając sobie. Jakie są kordy? Ej, bo jestem na 1600! Wy mnie tak genialiście!
Nie. O! O! Ale enchant!
Mów!
Stary, prawie umarłem właśnie.
Co kurde? Co jest grane? On ma już diamenty.
Kurde. Ja bym wolał się nie...
Kurde, ile to jest lapisu dla żuli. Wywalaj nobie.
<laughs> O kurde!
<laughs> Co tam, byku?
Woda jest!
Dobra, jesteś mocno osłabiony. To mi się podoba. O nie! Czemu ja ci to zostawiłem? <laughs> Nie. O fuck! O fuck! O fuck!
Co ty, ej, ile ty masz enchantów książek? Co ty masz?
Plumi, on to ma!
Nie gadaj.
<laughs> Mogłem spalić to w lawie. Czemu ta jaskinia musiała być ślepa? Ślepa jaskinia. Ja pierdzielę.
Nie, ja nie wierzę, ja próbuję się do niego zbliżyć i te barany mnie biją. <laughs> Cholera, nie mogę.
Złote jabłko! Sharpness 3, Impaling 4, Punch 2, Efficiency 4, WTW! Efficiency 4, Flame!
Mam mózg!
O stary.
A go nie miałem. <laughs> Patrz!
Co jest?
Mózg w Minecrafcie. Od kiedy w Minecrafcie jest mózg?
Dobra, ja cię kręcę, dobra, nie mogę. Co? O kurde! Ty chamie!
Mateusz, gonią cię ogółem.
Tak! Tak!
Oj, chyba mnie też, chyba mnie też.
<laughs> To było warte tego! To było warte tego! Wiesz, co zrobiłem?
Ale ty jesteś...
Dawaj, nie!
O!
No nie!
<laughs> Na hita padłem, ile ty masz HP?
Zabiłem mu tych traderów, nie? I chyba spalił sobie jeszcze złoto, bo zalał mnie lawą.
Nienawidzę cię. Mam pół serca, mam pół serca. Ale jeszcze...
Ojej.
<laughs>
O kurde.
Ty!
Jo!
Mateusz, Mateusz, Mateusz! Ty kurwa! Weź, weź ty!
Jo! Gdzie jesteś? Co jest grane?
Skaczą na łby! Otrzepcie się! Co wy robicie? Siema!
Siema!
Ja myślę...
Droga waciały śnieg. No co?
Rozumiem, że giniesz. A tutaj była spora rozmowa o śniegu, a ty giniesz pewnie tam. No ja tak myślałem.
Jest, stary, ale ci wytimingowałem dobrze. Chłop, co tam jest, stary tam stoi. I patrzy na mnie. No wypadł! O kurde!
Ładnie ci powiem tak, jesteś zaproszony. Tak ci powiem.
Jestem zaproszony?
Panie, wyjdzie stąd. Essa.
O kurde!
<laughs> Dobra.
Dobra, żyję!
Dobra, dziękuję.
Co jest? Jak ty to przeżyłeś?
Żyję! Leży, leży!
To jest!
O, fuck.
Chodź tu!
To jest!
Gdzie ty idziesz? Wracaj tu!
Dobra.
Wracaj tu!
Uciekam. Zostaw mnie, idź sobie.
Gdzie ty płyniesz? Ja cię widzę, ziomek, ja cię mam podświetlonego <laughs> przecież! Dobra, wiesz co, pal gumę.
Co jest? Jestem w klocku na klocku.
Plum, jakie ty masz itemy! Dlatego wy tak długo nie przychodziliście.
Tak.
O kurde, jak ja mam miecz na moby. Całą grę to trzymałem, aż w końcu. Jezu, jaki ja będę potężny! <laughs> Ej, nie! Mam kill of efficiency 5. Czaisz bazę? Kurde, spodnie. Nara!
Co?
Dobra, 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 dobra.
A o, tam jest, dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Ty pierwszy.
Diamentowi, kurde. Mateusz już padł jeden.
No nie, no nie.
Nara!
Jak ja już umarłem.
Aha.
Prawie tak samo szybko jak ty.
<laughs> Nie!
<laughs> Jak ty od swojego łóżka się woli...
Aha.
Nie.
Perczuj, perczuj, smoku, perczuj, proszę cię. Mateusz! Mateusz, smok cię jedzie! Co jest? Przynieśliście mi łóżka, nie mam łóżek od was, kurde. Muszę lać smoka po staroświecku. Dobra, on schodzi w sekundę.
Ej, bo on go zabija. Mateusz.
On schodzi w sekundę.
Mateusz.
Dobra, smoczek, chodź tu. O kurde.
Dawaj, dawaj, biegnij, biegnij, biegnij.
O kurde, Mateusz.
Dobra. Nie. Uciekł.
Co?
Smok czuję.
Ała.
Dobra, Ender Dragon go bije.
Nie, kurde. No to rewanż, koledzy.